Dzień dobry, Piotr Malinowski. Zapraszam na informacje T K N dwadzieścia cztery Końskie. A co w dzisiejszym wydaniu? Wielkie zmiany w koneckim szpitalu. Ruszają budowy sal gimnastycznych i termomodernizację szkół w gminie Radoszyce. Blok na środku osiedla w Końskich. Co dalej? Kazimierz Tischner opowiadał o swoim wybitnym bracie. Wielkie zmiany już od środy szykują się w szpitalu imienia Świętego Łukasza w Końskich. We wtorek o północy swoją kadencję na stanowisku dyrektora kończy Wojciech Przybylski. Jak zdradza, nie zamierza walczyć w konkursie o ponowne zatrudnienie. To oznacza, że od jutra lecznicą będzie zarządzać nowa osoba. Doktor nauk medycznych Wojciech Przybylski stanowisko naczelnego dyrektora szpitala w Końskich pełni od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Po trzydziestu latach jego zarządzania placówką nastąpią zmiany. Jak udało nam się nieoficjalnie ustalić, zarząd powiatu chce przeprowadzenia pełnej procedury konkursowej. Od czasu wygaśnięcia umowy obecnego dyrektora ma na jej rozpoczęcie trzy miesiące. Prawdopodobnie już w środę zarząd powiatu koneckiego przedstawi osobę, która zostanie dyrektorem, ale tylko na czas sprowadzonego konkursu. Z naszych informacji wynika, że niemal na pewno będzie to któryś z obecnie zatrudnionych w placówce lekarzy. Więcej szczegółów znajdziecie w naszym portalu w w w kropka t k n dwadzieścia cztery kropka p l. Gmina Radoszyce otrzymała środki i podpisała umowę na remonty szkół i budowę sal gimnastycznych. O szczegółach opowiedział burmistrz Michał Pękala.
Szanowni Państwo, wielki dzień dla miasta i gminy Radoszyce. Dziś miało miejsce podpisanie dla nas ważnej umowy. Umowy, które mamy finansowanie ze środków krajowych, Polski Ład, cztery i pół miliona złotych oraz ze środków miasta i gminy Radoszyce z naszego budżetu ponad półtora miliona złotych. Inwestycja jest trafiona, bo inwestycja trafia dla naszej młodzieży, młodzieży szkolnej. Szkoły Górniki plus Wilczkowice uzyskają nową salę gimnastyczną, będą mogli korzystać z tych salek gimnastycznych, a Szkoła Podstawowa Kłodzko i Szkoła Podstawowa Kapałów częściowa termomodernizacja. Inwestycja w tej chwili została jakby podpisana umowa z wykonawcą. Lada chwila wykonawca będzie wchodził na budowę. Inwestycja jest podzielona na etapy i za półtora miesiąca miejmy nadzieję, że zgodnie z umową będziemy mogli w pełni korzystać z tych obiektów.
Mamy kolejne informacje dotyczące budowy bloku mieszkalnego na osiedlu Jana Pawła drugiego w Końskich. To jeszcze nie koniec batalii mieszkańców tej okolicy. Pierwszy budynek jest już na wykończeniu, budowa drugiego została natomiast wstrzymana przez wojewodę świętokrzyskiego. Deweloperzy złożyli skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego na decyzję władz wojewódzkich. Wnosili oni o tym, że projektowane budynki są jednak wielorodzinnymi. Wojewoda w odpowiedzi podtrzymał swoją decyzję. Dokładnie trzydziestego marca Wojewódzki Sąd Administracyjny w Kielcach oddalił skargę przedsiębiorców budujących Obiekt. Istnieje możliwość, że deweloperzy sięgną po pomoc do sądu wyższej instancji. Więcej szczegółów znajdziecie Państwo w naszym portalu T K N dwadzieścia cztery kropka P L. Istnieje szansa na powstanie przystanku kolejowego w Czerwonym Moście pod Końskimi. Miałaby to być część modernizacji trasy Tomaszów Mazowiecki Skarżysko-Kamienna. W dokumentacji złożonej do programu Kolej Plus oprócz zapisów o elektryfikacji znalazł się także ten o budowie nowego przystanku w Czerwonym Moście. Do powstania miejsca zatrzymywania się pociągów w tej miejscowości jednak jeszcze daleka droga. Listę projektów możliwych do realizacji w ramach tego programu musi jeszcze zaakceptować Ministerstwo Infrastruktury. Przy obecnych zawirowaniach gospodarczych nie wiadomo kiedy i czy w ogóle do tego dojdzie. W leśnictwie Krzyżówki w gminie Radoszyce miała miejsce akcja Łączą nas drzewa. W ramach działań posadzono dwa tysiące drzew. Materiał Arka Górala.
Samorządowcy i przedstawiciele lasów państwowych, ale i gospodynie wiejskie, sportowcy czy młodzież szkolna w czwartek w leśnictwie Krzyżówki w gminie Radoszyce wzięli udział w akcji Łączą nas drzewa. Uczestnicy eventu wsadzili w sumie dwa tysiące sosen oraz lip na terenie, który wcześniej był wykarczowany. Leśnicy podkreślali tym gestem, że w całym kraju rocznie więcej drzew sadzą niż wycinają. Spotkanie pod hasłem Łączą nas drzewa rozpoczęli uroczystą melodią przedstawiciele zespołu sygnalistów. Głównym organizatorem wydarzenia była Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Radomiu z obecnym na miejscu jej szefem Andrzejem Matysiakiem, a także Nadleśnictwo Radoszyce z nadleśniczym Mateuszem Garbaczem. Ten ostatni przywitał wszystkich obecnych. Po nim głos zabrał dyrektor Matysiak, a także gospodarze województwa świętokrzyskiego, czyli wojewoda świętokrzyski Zbigniew Koniusz i gminy Radoszyce, na której terenie odbywała się akcja, burmistrz Michał Pękala.
Jesteśmy na mm, wspólnym sadzeniu lasu w ramach ogólnej, ogólnopolskiej akcji Łączą nas drzewa. Akcja ta została zapoczątkowana przez pana Edwarda Siarkę, wiceministra, sekretarza stanu w Ministerstwie Klimatu, odpowiedzialnego za leśnictwo i za łowiectwo, oraz dyrektora generalnego Lasów Państwowych pana Józefa Kubicę. Na to święto zapraszamy wszystkich przyjaciół związanych z lasami, związanych z przyrodą. Jeśli chodzi o akcję Łączą nas drzewa i to święto lasu, wracamy do tradycyjnego wspólnego sadzenia lasu z lokalnymi społeczeństwami, ze wszystkimi grupami społecznymi. Chcemy też zwrócić uwagę na pracę leśnika, która zresztą mówią, że leśnicy tylko, proszę Państwa, wycinają drzewa. Otóż nie. Leśnicy więcej sadzą, jak wycinają, to jest raz. I jedno ważne, lasów w Polsce przybywa. Niech nikt nie mówi, że lasów w Polsce ubywa. Za rok ubiegły przybyło w, w Polsce lasów ponad dwa tysiące hektarów. Także lasów w Polsce przybywa i to jest ważne.
Łączą nas drzewa to bardzo piękne hasło, ale tak naprawdę łączy nas chyba sympatia dla przyrody, dla tego, co jest piękne w naszej ojczyźnie, a lasy są tym elementem, który zdobią na pewno ojczyznę i Bardzo się cieszę, że zostałem potwierdzony w tym, że lasów nam przybywa, bo tak niektórzy złośliwie mówią, że wycinamy, wycinamy, a nic nie sadzimy. Sadzimy, ja pamiętam w zeszłym roku to samo były nasadzenia.
To kolejna akcja na terenie miasta i gminy Radoszyce. Jeszcze kilka dni temu razem z Nadleśnictwem Radoszyce organizowaliśmy w naszym parku w Dniu Ziemi właśnie sadzonki dla naszych dzieci, dla naszej młodzieży, zarówno dla naszych mieszkańców. Tam aż tysiąc pięćset sadzonek zostało rozdane. Kolejna akcja, jedno dziecko, jedno drzewko na naszym zalewie. Jeszcze wcześniejsza, ponad dziesięć tysięcy drzew zasadzonych na naszym pięknym zalewie. Szanowni Państwo, dziękujemy dyrekcji, że właśnie spotkaliśmy się w tym miejscu i tak jak zostało powiedziane, że łączy nas przyroda, zasadźmy to pole uprawne.
Oprócz wspomnianych w wydarzeniu udział wzięło mnóstwo gości. Do sadzenia drzew przybyli też włodarze powiatu koneckiego, starosta Grzegorz Piec, członek zarządu Jarosław Staciwa i radni Grzegorz Jóźwik oraz Wojciech Owczarek. Obecni na miejscu byli wójtowie gmin, na których terenie działa Nadleśnictwo Radoszyce, Leszek Kuca z Rudy Malenieckiej, Robert Wielgopolan z Słupi Koneckiej oraz wicewójt Smykowa Jerzy Duda. Gminę Końskie reprezentowała zaś delegacja z Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej z jego prezesem Waldemarem Pietrasikiem na czele. Po przemówieniach przyszedł czas na krótki instruktaż mówiący o tym, jak prawidłowo sadzić drzewa.
Podnosimy kostur do góry, uderzamy, tylko naturalnie głębiej. Tutaj się nie wbiło, tutaj jest przygotowana obok gleba, ale to, to musi wejść dużo głębiej. Robimy tak, tylko robiąc w ten sposób nie możemy stworzyć korzeni powietrznej na dole. My będziemy obok was chodzić i będziemy wam pomagać. Po, po, wyciągnięciu, po wyciągnięciu kostura, osoba, z którą pracuję,
No nie da się, trzeba było
no, no nie da się, nie da się teraz, w tym momencie, ale wsadzamy tą sadzonkę w dół, głębiej i podciągamy ją troszeczkę do góry, po to, aby, sadzą, aby wszystkie korzenie były skierowane w dół. Na, następnie uderzamy znowu kosturem, zabi, zamykamy, zamykamy otwór, który wykonaliśmy i udeptujemy bardzo dokładnie, po to, aby po prostu woda z gleby nie odparowywała.
Następnie wszyscy ruszyli w teren, by rozpocząć wielką akcję zalesiania leśnictwa Krzyżówki. Doskonale radzili sobie przedstawiciele klubów sportowych takich jak K S S P R Końskie, Konecki Klub Karate Kyokushin czy Stowarzyszenia Imperaktiv. Równie dobrze gospodynie z kół z terenu gmin Radoszyce, Smyków i Ruda Maleniecka. Natomiast największą frajdę z tego proekologicznego czynu miały dzieci i młodzież szkolna oraz przybyli na miejsce harcerze. Po skończonej pracy każdy mógł się posilić przy stoiskach przygotowanych przez już wcześniej wspomniane gospodynie.
Mniejsze remonty drogowe i przebudowy trwają obecnie lub dopiero co się zakończyły na terenie gminy Końskie. Mowa o nowych drogach w kilku sołectwach, a także przebudowie przejścia dla pieszych przy ulicy Mostowej. Remonty dróg trwają już między innymi w Wincentowie, Kornicy, Pomorzanach, Modliszewicach czy Wąsoszu. Kolejna okołodrogowa inwestycja realizowana przez gminę Końskie ma miejsce przy ulicy Mostowej w samym mieście. Samorząd zdecydował się ubiegać o dofinansowanie do budowy bezpiecznego przejścia dla pieszych i po pozytywnym rozstrzygnięciu konkursu je buduje. Powstaje zupełnie nowy odcinek chodnika od ulicy Armii Krajowej z oświetleniem drogowym i specjalnie oznakowanym przejściem. W czwartek w Końskich miało miejsce spotkanie z Kazimierzem Tischnerem, bratem wybitnego polskiego filozofa Józefa Tischnera.
Ksiądz Józef Tischner był wybitnym polskim filozofem, myślicielem czy w końcu pisarzem. Zmarł w czerwcu dwutysięcznego roku. W czwartek w siedzibie Krajowego Stowarzyszenia Wspierania Przedsiębiorczości w Końskich miało miejsce spotkanie z bratem Józefa Kazimierzem Tischnerem. Było ono poświęcone życiu i twórczości tego znakomitego myśliciela. Spotkanie pod nazwą Mój brat ksiądz Józef Tischner rozpoczęło się o godzinie szesnastej trzydzieści. Jego inicjatorem i organizatorem były Fundacja Misja i Pamięć księdza Marcelego Prawicy oraz Krajowe Stowarzyszenie Wspierania Przedsiębiorczości. Honorowym patronatem wydarzenie objął burmistrz miasta i gminy Końskie. By posłuchać o księdzu Józefie Tischnerze, do siedziby stowarzyszenia przy ulicy Staszica przybyło kilkadziesiąt osób, a wśród nich znaleźli się także prezes K S W P Marek Mika oraz burmistrz Krzysztof Obratański. Spotkanie otworzył prezes Fundacji Misja i Pamięć księdza Marcelego Prawicy, mecenas Jan Nowak.
Mamy to szczęście, że możemy dzisiaj wysłuchać opowieści, gawędy o księdzu Józefie Tischnerze. Aż wierzyć się nie chce, że to ponad dwadzieścia lat, kiedy już ksiądz profesor Józef Tischner odszedł, ale możemy powiedzieć, że cały czas jest z nami, kiedy o nim myślimy, kiedy słuchamy jego nauki, kiedy czytamy książki jego.
Potem uwaga przybyłych skupiła się już tylko na bracie księdza Józefa Kazimierzu Tischnerze, który to jest również prezesem Stowarzyszenia Drogami Tischnera. Gość snuł długie i krótsze opowieści o życiu księdza Józefa, a także przeplatał je humorystycznymi historiami dotyczącymi zazwyczaj polskich gór oraz górali. W trakcie spotkania wyświetlane były także fragmenty wywiadu przeprowadzonego wiele lat temu przez znaną dziennikarkę Alicję Rezich-Modlińską. Przybyli na spotkanie mogli zakupić książki jako cegiełki na rzecz Tischnerowskiej Fundacji, a także album dotyczący księdza Marcelego Prawicy jako cegiełki dla organizacji poświęconej jego pamięci.
Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej z Bębnowa w gminie Gowarczów otrzymała wóz strażacki. W minioną środę pojazd został poświęcony. Materiał Aleksandry Jędrasik.
W środowy wieczór w miejscowości Bębnów w gminie Gowarczów odbyło się oficjalne przekazanie wozu strażackiego zakupionego jakiś czas temu na potrzeby tamtejszej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Wydarzenie poprzedziła msza święta w kaplicy w Bębnowie, podczas której miało miejsce poświęcenie pojazdu. W uroczystości brały udział poczty sztandarowe oraz włodarze i radni gminy Gowarczów, w tym wójt Stanisław Pacocha oraz sołtys miejscowości Bębnów Katarzyna Sobczyńska. Pojazd służył wcześniej strażakom ze Świętoszowic, położonych w województwie śląskim, i został odkupiony przez gminę. Jednostka o zmianę wozu na nowszy ubiegała się już od zeszłego roku.
Koszty tego auta to jest czterdzieści tysięcy złotych. Jak tu już pan naczelnik powiedział, część jest pozyskanych z Funduszu Sołeckiego, część dołożyła Rady, Rada Gminy. Cieszę się, że tutaj się zaangażowała bardzo pani sołtys z radnymi, ze strażakami w pozyskanie tego wozu i cieszę się z tego miejsca, że, że mieszkańcy mogą się czuć przez to bardziej bezpiecznie. Mają już wyremontowaną świetlicę, także, także remizę, garaż i brakowało tego nowszego auta.
Nowy wóz strażacki to Star dwieście sześćdziesiąt sześć.
To jest wóz używany oczywiście, można powiedzieć, że jest to wóz stary, nowy, w bardzo dobrym stanie i typowo terenowy, taki auto, które jest nam potrzebne, dlatego dość, że dość często wyjeżdżamy po prostu w ciężki teren, gdzie jest, są pola, lasy i potrzebne jest auto typowo terenowe z trzema osiami, z napędem na wszystkie osie, dlatego że stare auto, które mieliśmy, już było dość mocno wysłużone, a ponadto miało tylko dwie osie i nie zawsze sobie radził w ciężkim terenie.
Pojazd jest wyposażony w najbardziej niezbędne artykuły i narzędzia przydatne podczas pracy w terenie.
Mamy aparaty tlenowe, mamy agregat prądotwórczy, mamy pompę na warę, piłę motorową, no i oczywiście masę wężów, prądownice, no i przeróżne rzeczy oczywiście też do, do gaszenia jakichś traw, jak również łopaty, które służą gdzieś tam przy kopaniu, oddzielaniu tego ognia, żeby się dalej nie przemieszczał. Oczywiście jest też wyposażony w dodatkowe oświetlenie, armatkę wodną.
Strażacy ochotnicy bardzo cieszą się z otrzymanego wozu.
Chciałem oczywiście podziękować pani sołtys, radnym, mieszkańcom wsi Bębnów, którzy w głosowaniu wyrazili zgodę na przeznaczeniu część środków, które miały pójść na inne cele, tutaj również wiejskie, że chciałem podziękować za to, że przeznaczyli te środki, zgodzili się wspomóc nas. No i oczywiście radnym gminy, wójtowi.
Nowy samochód niewątpliwie znacznie ułatwi pracę jednostce z Bębnowa oraz sprawi, że będzie ona bardziej bezpieczna. Na konserwację pojazdu oraz czyszczenie sprzętu trzeba bowiem poświęcić wiele energii i czasu. Teraz strażakom będzie o wiele łatwiej wjechać w las czy w inny ciężki teren lub na przykład przewieźć wodę potrzebną do ugaszenia pożaru.
Uczniowie szkół podstawowych z powiatu koneckiego wzięli udział w turnieju dotyczącym bezpieczeństwa drogowego. Sprawdzono między innymi wiedzę z zakresu pierwszej pomocy.
W czwartkowy poranek na placu przed salą bankietową u Motyla przy ulicy Fabrycznej w Końskich odbyły się eliminacje powiatowe do turnieju pod nazwą Bezpieczeństwo Ruchu Drogowego. Udział w wydarzeniu wzięło siedemdziesięciu uczniów ze szkół podstawowych z terenu całego powiatu koneckiego. Po wylosowaniu drużyn młodzież przystąpiła do krótkiego egzaminu teoretycznego w formie pisemnej. Następnie każdy z uczestników odbył test praktyczny polegający na bezbłędnym pokonaniu wszystkich przeszkód oraz wykonaniu zadań przygotowanych przez organizatorów.
Turniej ma na celu doskonalenie wiedzy z zakresu bezpieczeństwa ruchu drogowego, udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej oraz techniki jazdy rowerem. Dodatkowo warto zaznaczyć, że zwycięskie drużyny będą brać udział w eliminacjach wojewódzkich.
Po ukończeniu toru przeszkód przyszedł czas na sprawdzenie, jak uczniowie poradzą sobie w sytuacjach wymagających udzielenia pierwszej pomocy przedmedycznej. Odbyli oni ćwiczenia za pomocą fantoma oraz specjalnego sprzętu używanego podczas nagłych akcji ratunkowych. Nadzór nad młodzieżą sprawowała ratowniczka medyczna Anna Siemieniec, sekcyjny Mateusz Szczygła oraz aspirant Łukasz Pietrzyk z Państwowej Straży Pożarnej w Końskich. Na koniec wszyscy uczestnicy turnieju zebrali się na sali, gdzie ogłoszono wyniki. Zwycięzcami w obu kategoriach zostali uczniowie z zespołu placówek oświatowych w Stadnickiej Woli, natomiast pełne wyniki znajdą Państwo w naszym portalu T K N dwadzieścia cztery kropka P L. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął starosta konecki Grzegorz Piec oraz Krzysztof Obratański, burmistrz miasta i gminy Końskie, którzy wraz z komendantem powiatowym policji w Końskich, inspektorem Rafałem Zielińskim i naczelnikiem Wydziału Promocji i Kultury Starostwa Powiatowego w Końskich Marianem Wikierą wręczyli zwycięzcom lśniące puchary, medale, dyplomy oraz ciekawe nagrody rzeczowe.
W Fałkowie obchodzono Dzień Strażaka, podczas którego nagrodzono najlepszych druhów oraz rozstrzygnięto konkurs plastyczny dla młodzieży. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w kościele parafialnym w Fałkowie. Po zakończeniu nabożeństwa nastąpił przemarsz na plac przed remizą O S P w Fałkowie, gdzie rozpoczęto oficjalne obchody Dnia Strażaka. W trakcie wydarzenia nagrodzono wielu druhów oraz rozstrzygnięto konkurs dla młodzieży o nazwie Stop wypalaniu traw. Listy nagrodzonych osób znajdziecie Państwo w naszym portalu. Dzień Strażaka świętowała też gmina Ruda Maleniecka, gdzie między innymi poświęcono nowego kłada lokalnej jednostki.
W sobotnie popołudnie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu gminy Ruda Maleniecka zebrały się, by świętować Dzień Strażaka. Skromna uroczystość rozpoczęła się od zbiórki przed strażnicą O S P Ruda Maleniecka. Potem druhowie wzięli udział w mszy świętej, po której poświęcono nowy nabytek jednostki O S P Ruda Maleniecka – Kłada. W święcie Strażaka w gminie Ruda Maleniecka wzięli udział członkowie jednostek O S P Lipa, O S P Młotkowice, O S P Wyszyna Fałkowska, O S P Dęba, O S P Koliszowy, O S P Kołoniec oraz O S P Ruda Maleniecka. We wstępie została wciągnięta flaga Związku O S P R P na maszt i odegrany hymn związkowy. Później pododdział przemaszerował do kościoła, gdzie odbyła się msza w intencji strażaków i ich rodzin. Po mszy miało miejsce poświęcenie nowego kłada, który od kilku miesięcy służy w Ochotniczej Straży Pożarnej Ruda Maleniecka.
Ten kład sprawdził się w działaniach ratowniczo-gaśniczych, które miały miejsce w minionym roku, ale również służy też jako Taki sprzęt gospodarczy, pomocny w odśnieżaniu chociażby nawet chodników.
Quad to był takie nasze już powiedzmy kilkuletnie marzenie, które udało się zrealizować, zakupić go w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dzięki sfinansowaniu Urzędu Gminy, darczyńców tutaj miejscowych i z firm ubezpieczeniowych. Ta dotacja z kolei pochodziła z, była przekierowana przez Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej.
Co to zmieni dla waszej jednostki?
No, nasza działalność operacyjna teraz ma znacznie większy zakres, bo możemy być bardziej mobilni w trudnych działaniach, czy to pożarów lasu, pożarów traw, ale przede wszystkim podczas działań poszukiwawczych, bo takie zdarzenia też dosyć często się zdarzają, że starsza osoba zaginie, pójdzie gdzieś, oddali się od domu i wtedy bardzo ważne jest, żeby jak najszybciej znaleźć taką osobę, wtedy jest większa szansa na uratowanie takiej osoby.
Na koniec dnia strażacy przemaszerowali ponownie pod remizę, gdzie pododdział został rozformowany, tym samym zakończyła się oficjalna część uroczystości.
To tyle na dziś w informacjach T K N dwadzieścia cztery Końskie, a na kolejne zapraszam Państwa już w najbliższy czwartek.